Witam, jestem ASDB
A ja ZVPL.
i zapraszam was do mojego pierwszego let's playa serii Minecraft. Nie wiem, jak będzie się nazywała ta seria, ale możecie... Spróbuję wymyśleć.
W trakcie nagrywania.
Przepraszam, musiałem napisać, więc w trakcie nagrywania spróbuję pomyśleć, pod koniec odcinku może wam powiem, jak nie będę wiedział, no to może... No to zobaczymy. A więc teraz rodzę się w nowym świecie. O, miłe przywitanie. Dobra, mam mało klatek, więc są duże lagi.
Tak, Minecraft takie duże lagi, no, czy skomplikowane.
Da fucking shit. Dobra, to jest mój skin. Tak wiem, taki luzacki, ale... O, dobra, okej. Najpierw drewno. What the... Znowu taki mało klatek.
Nagrywa.
No, coś ty. A, fuck. Mi sadzonka wyskoczył. Więc tak. Co ja będę robił podczas tego odcinka? Czy ogólnie podczas tej serii? Podczas tej serii myślałem nad tym, żeby razem z ZVPL i naszym kolegą Sponge, tak? To się nazywa? Sponge. Nagrać Minecrafta jakby z fabułą.
No multiplayer.
Na multiplayerze z fabułą. Tak, z fabułą. Więc ja nie będę wam zdradzał szczegółów tego naszej, nie wiem, powiedzmy tam historii minecraftowej. Nie wiem. Przepraszam, nie wiem, jak to powiedzieć. A więc tak. W tym odcinku będziemy szukać miejsca na dom. Jakie mogę mieć wymagania do tego domu? Do mojego domu, miejsca mojego domu? Nie wiem, przede wszystkim dom musi być położony nad ładną systemem gór.
Nad wodą. No i nie wiem, to może być znaczy, przepraszam. Pod szczytem, wow, tu wygląda fajnie. Pod szczytem góry.
No patrz, Wisła.
Pod szczytem góry, albo w środku góry, mi to bez różnicy, ale nawet na górze właśnie, ale mi to bez różnicy, na pewno musi być, na pewno musi być góra.
Nawet na górze. To i chata.
No naprawdę, no na pewno. To mi się ładnie mi się prezentuje.
Wągla szukaj.
Czekaj. Przepraszam, takie małe cięcie, ale miałem problemy z Frapsem. Ja jeszcze tego Frapsa dokładnie to nie ogarniam. Postaram się jak najszybciej to ogarniać, żeby się nie zamulać podczas kręcenia filmików, wiecie, żeby to jakoś miało ręce i nogi. To, co ja mówię. A więc co tak?
Zgubiłeś się.
<laughs> Nie mam jak przejść. ZVPL znowu jest ze mną. Na ZVPL, co tam możesz o sobie powiedzieć?
Jestem chłopakiem.
<laughs> Dobra, nieważne. No to na pewno ZVPL, tak jak już mówiłem na początku, będzie ze mną oraz z moim kolegą, z jego kolegą robili serię Minecrafta. Mówiłem wam z fabułą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No co, i co dalej?
Ubij kurczaki.
No dobra, nie wiem, co mam jeszcze powiedzieć. Dajcie mi chwilę, ja
Na myśl.
się namyślę, nie będę przerywał filmiku, bo po co?
On lata.
No dobra, to ja się namyślę, co wam tu mam jeszcze, mogę wam opowiedzieć o tej serii, a wy oglądajcie, jak biję kurczaki. Co mogę jeszcze powiedzieć?
On cię chyba nie lubi.
D. No, lubi mnie. Co mogę tu jeszcze, co tu mogę powiedzieć? Aha, właśnie, przypomniało mi się, co miałem powiedzieć. No niestety 3 minuty, niecałe 3 minuty zostały nam do końca. No więc będę się streszczał. Tutaj zbuduję, od razu wam mówię, ładny domek. Czy będzie ładny, to ja nie wiem, ale wiem, że będzie domek. To tak, jeszcze powiem wam o tej serii. Mi bardzo zależy na waszych opiniach.
Bardzo mi zależy na waszych opiniach, bo ja chcę wiedzieć, co ja na przykład robię źle, co mam poprawić i tak dalej, i tak dalej, więc o co mi chodzi. Na pewno chciałbym, żebyście mnie subskrybowali, komentowali, ale to będę mówił oczywiście. Wszystko przyjdzie, na wszystko przyjdzie czas. A więc tutaj ładną sobie górę zrobię, przepraszam, dom zrobię. O, patrzcie. O, a tam mogę poprowadzić most.
Kolejkę.
Z kolejką. Tutaj mogę jakąś ładną sobie... <laughs> Nawet nie mam domu, już rozplanowuję sobie... Gdzie jest słońce? Dobra. Już sobie rozplanowuję, co gdzie będę miał. Tu mogę sobie zrobić ładną... Port ładny. Nie wiem. Tam mogę sobie czarną perłę zrobić, bo jestem fanem... No, jestem fanem Piratów z Karaibów. I tak wiecie, o co mi chodzi. A więc, no, mało czasu nam zostało. Wiem, odcinek jest bardzo krótki, ale moje umiejętności niestety, znaczy i dogadywanie się z... Czy dopiero moje, znaczy dopiero moje zaczynanie robienia let's play ogranicza mi trochę możliwości czasowe. Więc no niestety będziemy się już teraz żegnać. Ja nic na to nie poradzę. Na koniec piękne lagi mamy. Dobra, już się wyrównało, więc z tym ładnym widokiem tutaj stanę, żeby tak ładnie było widać. Ładnie widać, to już została nam minuta. Nie wiem, czy zdążę coś w tej minucie, w przeciągu tej minuty zdołać zrobić.
Zobacz, czy dasz radę skoczyć do wody.
Nie, nie dam rady.
Jak to nie?
Nie dam rady. No właśnie, a może tak na koniec sobie skaczę do wody? Ale
Epicki skok wiary.
sobie zrobię crafting table.
Po co?
Dla beki.
Zrób skrzynkę i schowaj itemy.
Ale nie wiem, gdzie się zrespię.
Tam będzie wtedy.
No właśnie, nie wiem, w którą stronę szedłem.
Zobaczysz wielką górę. Może.
Właśnie nie może. Okej, to pod koniec tego odcinka będzie epicki skok do wody. Zostało nam nie kilka sekund. Czekajcie, mam lagi duże. Heh, może się uda.
Żeby miał jakiś rozpęd. Ziemia mi tam nie przeszkadza. Banzaj!
Uhihi.
Żyję! Żyję! O proszę, i nawet glinę znalazłem. Dobra, to ja się wydostanę na ląd. My się
Żegnamy.
żegnamy. Ja żegnam was ASDB.
I ZVPL.
Komentujcie mnie. Subskrybujcie, dodawajcie komentarze, piszcie, co wam się podoba w moich let's playach, albo co wam się nie podoba, co mogę zmienić. Więc no to tyle, co ja chciałem powiedzieć. Ja się odmeldowuję, że tak powiem. Cześć, żegnajcie i do kolejnego odcinka. Pamiętajcie, wymyślajcie nazwy dla mojej serii. No i cześć.
Nara.